Bu! Aha, dopiero się teraz nagrywa. Tak.
Pogawędki, opowieść, obgadujemy.
Jeszcze, jeszcze idziemy. To jest górski naganiacz.
No bo nie można iść normalnie plażą.
Nie. To ty wymyśliłeś.
Instruktaż, jak się porządnie przebrać, najbardziej ustronne miejsce. <laughs> Na środku parkingu.
To tylko na jedno zdjęcie.
Mhm.
My heart's been ripped wide open. So many mixed emotions.
To jest nasz przedpokój.
It's like I finally noticed
I czekamy na młodą parę, z którą właśnie przez noc pojedziemy nad morze.
I've been set free.
Potem będzie plaża.
I've been set free. I spent a lifetime running,
Bez splażingu i smażingu, tylko plaża i sesja.
fearing what I'd become if I stop playing goalie on all of my thoughts. Yeah, speaking out straight from my heart, but now I see, but now I see.
Jest ósma rano. Właśnie się dowiedziałem, że zmieniła się godzina. Myślałem, że wschód słońca będzie o siedemnastej trzydzieści, a będzie szesnasta trzydzieści.
Oh, I see this love is taking over, ripping through my chest and overflowing with every single beat.
Jeszcze decydujemy się odnośnie miejscówki. Tym razem moja żona właśnie mi robi materiał na Instastory. To proszę bardzo. Proszę bardzo, tutaj jest moja gwiazda.
It pulls me closer,
No.
A ja mówię o tobie.
A tam jest nasza para.
closer to you.
Tam. I nasz pan kierowca.
I'm never gonna hold back being someone to lean on.
I ciśniemy sobie na jakąś zatoczkę, a potem godzinka, dwie, nie, trzy godziny restu i jedziemy na plener.
I'll always be there to wait when you need one. When everything in life is getting harder to shoulder, I'll be your soldier.
Dobre.
My heart's been ripping wide open, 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 wide open. My heart's been ripping wide
Panie kierownik imprezy.
Ubierz maseczkę, bo mnie zarazisz.
Nie, bo mnie nie rozpoznasz na filmie.
Bo tu totalnie nikogo nie ma, jak na westernie. Istny western. Już mnie jeden pan upomniał przed chwilą, że powinienem chodzić w maseczce, bo stwarzam zagrożenie. Oczywiście sam był bez maseczki. E, chodzimy po Łebie. Totalne widoki poza sezonowości. Wszystko zamknięte, nikogo nie ma. Tylko jacyś tutejsi z pieskiem na spacerze. Pustki. Właśnie doczytałem, że w Łebie mieszka tylko trzy tysiące sześćset osób. W miarę duże to miasteczko, więc pewnie dlatego tutaj od godziny dziewiątej w niedzielę jest pusto.
Fajne.
When everything in life is getting harder to shoulder, I'll be your soldier. My heart's been ripping wide open,
Instruktaż, jak się porządnie przebrać? Najbardziej ustronne miejsce. To na środku parkingu.
Oh, I see this
I ciśniemy nad morze. Tam za nami jest ekipa, jeszcze się ubierają. Trochę to trwa, no bo trzeba było się przebrać i doprowadzić do stanu użytkowania. Przyjechaliśmy dzisiaj rano. Plener o zachodzie słońca, który dzisiaj będzie gdzieś koło godziny szesnastej, bo się godziny pozmieniały. Mam nadzieję, że maseczek nikt nie będzie od nas oczekiwał. Liczymy na to, że będzie pusto. Pusto i pięknie. O, idzie pańcia fotografka. Zaraz wyjdzie. Idzie, idzie. Ciekawe co chce. Ciekawe co ta...
Bu!
No. Tak się zastanawiam czasami, czy tutaj, gdzie jesteśmy, wolno chodzić. Oby nikt nas nie złapał. Tak właśnie szuka się odpoczynku na plenerze. Wysyła się młodą parę jakieś dwieście metrów tam, a my sobie tutaj pogawędki, opowieści obgadujemy.
I oni idą trzy kilometry. Tak. Tak. Jeszcze, jeszcze idziemy!
Gdzie jeszcze, jeszcze idziemy, a oni tam dalej idą. Ciekawe, czy się zdenerwują, jak im o tym powiemy. Jak to, jak to jest, że ludzie sobie kupują fajne aparaty, fajne obiektywy, a potem i tak biorą obiektyw męża i się wpieprzają w jego asortyment.
Nie, to tylko na jedno zdjęcie.
Mhm. Tak to zawsze relacjonujemy naszym córkom, jak jest na plenerach.
Wszystko pokażę. Czekajcie, dziewczynki, już wam odwracam. Pojedziemy, przecież to nie jest problem. Zostawili mnie.
Chamy. <laughs> Nasza pani młoda i Karola, która dzwoni do naszych córek. Zawsze jak jesteśmy na plenerach, dzwonimy do córek, bo nie możemy je brać na plenery. Może jakaś para będzie chciała jechać z naszymi córkami również, chociaż jedna już była na wschodzie. No bo nie można iść normalnie plażą.
Nie, to ty wymyśliłeś.
Kto to wymyślił? Ja nie, ja nie.
No ty.
Wiatr nie jest bardzo uciążliwy, małe fale. Oczywiście jak zawsze zwracamy uwagę ludzi na naszą młodą parę, albo młoda para zwraca uwagę na siebie. W każdym razie jest przepięknie, dosłownie polskie morze. Podobno ludzi jedzących się nie nagrywa. No właśnie.
Dobra. Już wam mówię wszystko. Słuchajcie, idziemy do pewnego magicznego miejsca, czarującego. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień jeszcze nam pokaże. Ale jedna rzecz, która nas dzisiaj zaskoczyła, to nie przygotowaliśmy się na zmianę czasu, ponieważ plener i zachód słońca, który miał być o godzinie siedemnastej dwadzieścia, jest dziś o szesnastej dwadzieścia. A ci jak się włóczą te małe kropeczki, to oni, ale to wszystko przez tego pana, ja wam pokażę. To jest górski naganiacz. I ten górski naganiacz ma kondycję i tempo jak nikt. I ja tutaj idę za nim i dyszę. A ja biedna muszę za nim nadążyć.
Cześć do domu. Przed nami młodzi. Tutaj Karolcia w ferworze walki. Pa, do zobaczenia na następnym plenerze gdzieś na świecie.
Albo w Polsce.
Albo w Twardorzeczce.
Myślę, że też będzie cudownie. Ja to wszystkim naszym parom powtarzam, że nawet plener u nas w ogródku mógłby być wyczesany.